Cześć, nazywam się Marta Chowańska i w tym krótkim filmiku pokażę Ci, jak nakładać podkład techniką na biedronkę. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc je, jak pięknie wyglądać, być bardziej pewną siebie, bardziej przedsiębiorczą. Układam spersonalizowane programy pielęgnacyjne, pokazuję, jak wykonać szybki, świeży, dzienny makijaż, w którym każda z nas wygląda jak bogini, jak królowa. Oraz rozwijam zespoły sprzedażowe luksusowej amerykańskiej marki kosmetycznej Mary Kay, a także prowadzę warsztaty do ko- dla kobiet dotyczące rozwoju osobistego i pewności siebie. I dzisiaj taki makijaż, właściwie technika, która jest trochę zabawą, coś, co możesz zrobić po prostu, jeśli masz ochotę popróbować czegoś nowego i zobaczyć nowy, ciekawy efekt na skórze. I jest to technika, którą nazywam żartobliwie techniką na biedronkę, ponieważ będziemy nakładały na twarz podkład w formie różnorodnie rozmieszczonych kropek i zaraz zobaczysz, na czym to polega. Myślę, że, że na pewno jest to zabawne, ale też efekt końcowy jest bardzo, bardzo ciekawy. Potrzebujesz do tego trzech podkładów. Ja akurat, chodzi o to, żeby były to trzy kolory: jasny, średni i ciemny. Możesz wybrać różne formuły. Ja wybrałam jeden rozświetlający, dwa matujące, ale wybierz jakie, jakie tylko chcesz. To są moje ukochane podkłady, na których pracuję od lat i które są po prostu moim numer jeden na świecie, więc oczywiście będę ich używała. Jak również przyda Ci się korektor. Akurat mam tutaj specjalny korektor pod oczy, jak i również jasny odcień korektora do twarzy i blenderek, gąbeczka do rozprowadzenia wszystkich produktów. Jeśli jesteś gotowa, no to zaczynamy, a zaczynamy od najjaśniejszego podkładu, którego kolor jest niemalże biały. Zaraz Ci pokażę wszystkie trzy. I moczymy czubek naszej gąbeczki i zaczynamy od rozłożenia tego podkładu kropeczkami, stempelkami w tak zwanej strefie T, ale również pod okiem, właściwie w tych miejscach, gdzie nakładamy korektor jasny czy rozświetlacz, pod kością jarzmową. Tam troszeczkę więcej tego podkładu powinno być dość dużo, ma być widoczny, te kropki mają być widoczne. Także robimy sobie kropeczki pod kością jarzmową, czyli od ucha w kierunku ust. I można ewentualnie jeszcze tutaj troszkę wyżej na skroni. Ok, <laughs> zaraz będę musiała przerwać nagrywanie, żeby zrobić sobie zdjęcie. Średni podkład, czyli ten w kolorze mm, takim najbardziej zbliżonym do Twojej skóry, o tutaj. Nakładamy sobie nad linią brwi, delikatnie na żuchwie, troszeczkę więcej.
Jeśli zadasz pytanie, ale czemu to służy? To przede wszystkim dobrej zabawie, ale również zaraz zobaczysz, jaki daje to piękny efekt. Możesz nałożyć go troszeczkę również tutaj, w bruzdach nosowo-wargowych i bliżej nosa. I najciemniejszy podkład, który jest w kolorze takiej, o, już widzisz, bardziej złocistym a, i ciepłym. Używamy na kości jarzmowej, na skroniach. Jeśli masz wysokie czoło, możesz również nałożyć go na czole, na noskach, ale tutaj z boku, na brodzie i pod żuchwą. I jak widzisz, takie rozłożenie kolorów daje efekt bardzo subtelnego konturowania światłem, czyli mamy jasne kolory w tych centralnych partiach twarzy, które chcemy właśnie rozświetlić, czasem uwypuklić, a ciemne z boku, tak żeby troszeczkę buzię wymodelować. Jeszcze dołożę troszeczkę tego średniego koloru, czyli takiego pomiędzy jasnym a ciemnym na czole. Zrobimy sobie tutaj taką, o właśnie, taką, takie wypełnienie. I teraz chwileczkę czekam. Chodzi o to, żeby ten podkład delikatnie zgęstniał, delikatnie zastygł. I dopiero teraz, zaczynając od jasnych partii, zaczynam go rozklepywać, wtapiać i łączyć granice jasnego, średniego koloru ze sobą i dzięki temu powstaje, zresztą zaraz sama zobaczysz co, taki efekt subtelnego, bardzo naturalnego modelażu. I twarz nie jest cała w jednym kolorze, nie jest płaska jak naleśnik, ale staje się od razu wymodelowana i mamy taki efekt trzy D. Jeszcze połączenie właśnie formuły matującej w tych strefach, które się przeświecają, czyli właśnie w strefie T przy skórach mieszanych i rozświetlających na bocznych partiach twarzy, daje naprawdę efekt wow. I tak wygląda nałożony podkład w trzech kolorach. Jak widzicie, rezultat jest naprawdę świetny, szczególnie właśnie na kościach jarzmowych. One są tak subtelnie podkreślone, jak i również to rozświetlenie sprawia, że, no, że buzia jest bardziej trójwymiarowa. Jak widzisz, nie nałożyłam podkładu dookoła oczu, ponieważ pod oczy mamy specjalny produkt, specjalny korektor. Teraz, dlatego teraz ponownie powtórzę technikę kropkową, biedronkową, ale właśnie z dwoma kolorami korektorów. Zaczynam od ciemniejszego, który tuszuje sińce i cienie, ma właściwości neutralizujące wszelkie zasinienia. Nakładam go w ten sposób.
Natomiast jaś-, on też jest świetny na mm, przebarwienie. Jeśli coś masz na buzi, jakieś przebarwienie, czy jakąś niedoskonałość taką ciemniejszą w kolorycie, to to po prostu sprawi, że od razu to, to zniknie, ta niedoskonałość. A jaśniejszy kolor nakładam sobie poniżej w formie takiego wydłużonego trójkąta. Można też nałożyć go nad ustami, jeszcze troszeczkę wzmocnić tutaj ten kontrast na nosie, na brodzie, a nawet pod kością jarzmową. Nie musisz koniecznie później nakładać bardzo dużo bronzera, bo dzięki temu rozjaśnieniu w tym miejscu policzek automatycznie będzie się wydawał jeszcze ciemniejszy, to wycięcie. I znowu oczekuję chwilkę, wtedy produkt gęstnieje i zwiększa się jego krycie. I zaczynam ponownie wtłaczać gąbeczką. I zahaczam też delikatnie o powieki, tak żeby przykryć i wyrównać tam koloryt skóry. Te korektory mają genialne krycie i są lekkie i odżywcze, dlatego od razu możesz zobaczyć, jaka jest różnica po ich nałożeniu. Są też świetne dla skóry dojrzałej, jeśli masz a, zmarszczki pod oczami, jeśli ta skóra już nie jest takiej pierwszej młodości i gładkości, to ten korektor jest świetny, bo nie podkreśla zmarszczek. I gotowe. Biedronkowa technika sprawdzi się zawsze wtedy, kiedy chcesz subtelnie wymodelować skórę i sprawić, że to będzie taki modelaż na mokro, ale bardzo delikatny. To jest świetna propozycja makijażu dziennego, ale też na przykład mm, takiego fotograficznego. I zawsze wtedy, kiedy chcesz, żeby Twoja twarz po prostu wyglądała świeżo, promiennie, zdrowo, a przy okazji była delikatnie wymodelowana. Jeśli potrzebujesz dobrać sobie idealny podkład czy korektor, zapraszam Cię bardzo serdecznie na konsultację makijażową online. Możesz do mnie napisać wiadomość, możesz skontaktować się w moich social mediach, wszystkie linki są w opisie, jestem na Instagramie, TikToku, Facebooku. Możesz też napisać do mnie maila albo od razu skierować się do mojego sklepu online. Link znajdziesz tutaj i tam, obejrzeć sobie wszystkie produkty. Natomiast jeśli chcesz faktycznie dobrać swój idealny kolor, napisz do mnie koniecznie, bo z przyjemnością Ci posłużę swoją wiedzą i radą, które z tych produktów będą najlepsze dla Ciebie, tak żebyś mogła powtórzyć ten efekt wow na sobie. Blender również znajdziesz, znajdziesz w mojej ofercie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę pięknego dnia, dziękuję za oglądanie, a jeśli jeszcze dzisiaj tego nie usłyszałaś, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!